Cześć. Dzień dobry. O, jest jedna osoba. Boże, jak wspaniale, cudownie. Myślałam, że nikogo o tej godzinie nie spotkam, bo jest akurat taka godzina, że ludzie wychodzą do pracy, albo jeszcze śpią i tak, wiecie, nie byłam pewna, co tutaj się wydarzy. Sorry za światło, spróbuję to ogarnąć jakoś, żeby było lepiej. Możemy się też spotykać trochę później. Dawajcie mi znać w komentarzach, jeżeli nie jesteście w tym momencie tutaj ze mną albo na live czacie, jeżeli możecie oczywiście, bo ogólnie dostępne <laughs> godziny, że tak powiem, to są tak od... Poczekajcie, bo muszę sobie przeliczyć. Siódma, od ósmej trzydzieści do powiedzmy dziesiątej trzydzieści. Także to są takie godziny, w których ja sobie planuję tutaj z Wami być codziennie. Także dajcie mi znać, co Wam, która tam godzina Wam, Wam bardziej odpowiada, to się spróbuję dostosować i tak sobie ułożyć plan, żeby to było lepiej. No niestety nie będziemy się widzieć wieczorami, bo po prostu nie mam czasu wieczorem, bo wychodzę na dziesiątą do pracy, w sensie dziesiątą mojego czasu, bo jakby jak jesteście w Polsce, no to tam od jedenastej wychodzę do pracy i wracam o dziewiętnastej, więc to jest dość późno. Ja jeszcze też muszę coś zjeść, jeszcze tam czasami muszę zrobić jakieś rzeczy z uniwersytetu, także mam nadzieję, że mnie tutaj rozumiecie <laughs> moją sytuację i nie macie mi tego za złe, że będziemy się widzieć rano. No i też będziecie zawsze, jeżeli już wrócicie po pracy, to będziecie mieli co oglądać, jakbyście chcieli obejrzeć po prostu ten live później. No i co? Takie organizacyjne spotkanie dzisiaj. To będą ogólnie takie bardzo luźne live'y. Wiecie, że mój tutaj content opiera się głównie na makijażu i tak będą makijażowe rzeczy. Będziemy sobie robić co jakiś czas makijaż, ale nie codziennie, bo ja też się codziennie nie maluję. Na przykład dzisiaj po pracy idę na basen, więc malowanie się no po prostu trochę, trochę bez sensu i trochę mi się nie chce. Ale co do kontentu makijażowego, to przecież mamy jeszcze ten wspaniały kalendarz adwentowy z Glamshopu. Dzisiaj już go otwieramy, no ja Wam powiem, że się nie mogłam doczekać po prostu, bo ach, już tak stoi nie wiadomo ile, no około miesiąca i po prostu tutaj, wiecie, się grzeje, a ja, znaczy z jednej strony na początku było mi ciężko, a potem już się przyzwyczaiłam i tak nawet troszeczkę o nim zapomniałam, ale no, tak. E, także no, nie spodziewajcie się takich super tutoriali i tak dalej. To będzie tak, jak mówię, taka bardziej forma vlogowa, coś jak w zeszłym roku.
E, no dobra, no to co? Myślę, że już czas sobie e, otworzyć kalendarz. E, także jedziemy z tym. Pamiętajcie mi dać znać, czy chcecie live jednak wcześniej, czy, e, czy później. Jeżeli chodzi o sam kalendarz, no to tak jak widzicie, jest olbrzymi. Ja Wam powiem, że po prostu jak on do mnie przyszedł, to ja byłam taka, taka zajarana. On jest przepiękny. E, tu ma taki, jakby, no nie chcę powiedzieć, że marmurkowy, bo to wiadomo nie jest, to jest niebieski kolor. Wiecie, może ja sobie przestawię lampkę i będzie jakoś lepiej, jak to ją postawię. No na pewno lepiej widzicie trochę kolory. No nic, coś pokombinuję z tym światłem. Sorki. Może tak? Dobra, zostawmy tak. Będzie chociaż od przodu. O, no, w końcu coś się znalazło. Także jest olbrzymi. Jeżeli chodzi o moje wymagania co do kalendarzy, to kalendarz musi mieć na pewno fajne okienka w pierwszym, szóstym i tak myślę, że no dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym dniu. Wtedy, wtedy mają być takie okienka, że po prostu szczena opada. Także co? Mamy pierwszy. Ja już odwiązuję. Tada! No, szykuje się coś dużego na dzisiaj. Coś dużego. Jak tak mam obstawiać, to myślę, że to może być paleta magnetyczna, dlatego że pewnie będziemy mieli jakieś cienie albo inne produkty do wkładania do niej, więc to by było dość logiczne, gdyby pierwszego dnia właśnie była, była paleta. No i tak, ja sobie położę ten kalendarz, żeby mi się te okienka nie potem, wiecie, poprzewracały. O, witam. Osoba już jedna wróciła, dobra. Jedziemy. Pierwsze okienko. Boże, duże jest. Okej, nie jestem pewna, co tam może być, bo jest zapakowane, więc to może być również kosmetyczka jakaś taka mała. Nie wiem, nie wiem. Dobra, jedziemy. Otwieramy. Ale dobra, teraz jestem podekscytowana. Teraz jestem. A!
To jest, co to jest, co to jest? Dobra, już wiem, dlaczego było takie miękkie, bo po prostu jest dobrze zawinięte. Matko, ile papieru. Będę miała w co pakować prezenty. Tak, to jest, to jest paletka. To jest paletka, tylko pytanie jeszcze jaka. Tak stawiam, że jak już będą jakieś kolory w tym kalendarzu, to pewnie będzie granatowy, bo w zeszłym roku chyba ten duży kalendarz był czerwony i ta paletka była czerwona. A tutaj mamy granat wszędzie, więc powinno być granatowo i się nie myliłam. Tak. Matko i córko. Ale piękne. Ale piękność, matko. No jest idealnie dopasowana do tego kalendarza. Jutro postaram się ułożyć lampy, to jeszcze Wam pokażę to w lepszym świetle, ale matko, jakie to jest piękne. Co prawda ta nalepka jest troszeczkę krzywo przyklejona, nie wiem, czy to widzicie. Ale może się czepiam. No tak, no mamy paletkę magnetyczną, bardzo ładną. Jest po prostu, no tu jest brokat, się świeci, jest świątecznie, fajnie. Ja już sobie odkleję folijkę. Najlepsze uczucie, najlepsze uczucie na świecie. Ale tak, matko, już się cieszę, że mam ten kalendarz. Po prostu no jest, jest excitement, jest dużo excitement. Ale tak, bardzo ładne, aczkolwiek no tutaj, tutaj widzę, że to jest lekko <laughs> przekrzywione i mnie wkurza. Ale rozumiem, rozumiem. Wow. Nice. Dobrze. E, teraz się zastanawiam, gdzie to sobie przechowywać. I ogólnie to muszę to jakoś, nie wiem, chyba zgniotę ten papier po prostu, bo tutaj będę wpychać do środka. Tak, po prostu. Zamknę i obracamy. Proszę bardzo. Nie wiem, czy związywać, chyba związywać, bo tak to mi będzie latać. No, także sobie tutaj zwiążę i w tym czasie mogę Wam opowiedzieć o tym, co planuję dzisiaj robić na przykład. Otóż, jak się możecie domyślać, planuję iść do pracy. E, tak, pracuję, obecnie jestem na stażu. E, ten staż jest w ramach jakby trzeciego roku studiów. Jest normalnie płatny, także e, no fajnie, cieszę się, bo jednocześnie mogę właśnie studiować, uczyć się zupełnie nowych rzeczy w firmie i też e, no, jakby zarobić, tak, może nawet mi się uda e, tak, żeby sobie odłożyć na czynsz na przyszły rok, co by było e, bardzo fajne.
No i tak, pracuję w firmie chemicznej zajmującej się produkcją klei i ja właśnie też tworzę jakby nowy rodzaj klejów. Fajna praca. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie w komentarzach, bardzo chętnie na nie odpowiem, czy dotyczące pracy, stażu, czy mieszkania. Jak będę mogła i czuła, że mogę odpowiedzieć, no to oczywiście odpowiem tutaj na następnym live'ie albo w trakcie, jak akurat będziecie, jeżeli jakieś pytanie się trafi. Co? Idę na basen, bo też mamy fajną rzecz tutaj w, na terenie właśnie naszej firmy jest basen i pracownicy mają tańsze, tańsze wejściówki. Tam płacimy jakieś w ogóle śmieszne pieniądze za, za wejście, także czad. Właśnie sobie staram się chodzić dwa razy w tygodniu. No i co? Wracam do domu i w sumie tak by wyglądał mój dzień. Jak mi się zdarzy jakaś śmieszna sytuacja, to oczywiście Wam opowiem. W tym momencie jestem bardziej skupiona na tym, żeby jakoś doprowadzić tego live'a i też wiecie, pierwszy raz, więc lekki stresik, czy mi się uda, czy w ogóle ktoś przyjdzie na tą <laughs> godzinę, czy coś. Także tak, myślę, że na tym dzisiaj zakończymy, żebym nie gadała bez sensu po prostu. Dawajcie mi koniecznie znać, tak jak mówię, godzina, która Wam pasuje najbardziej. Ja jestem dostępna od ósmej trzydzieści do dziesiątej trzydzieści czasu polskiego. Także powiedzcie mi, w których w tym momencie, kiedy w tym jakby slocie godzinowym, kiedy Wam pasuje. Jeżeli zobaczę, że w ogóle nie będzie pasować na rano, że będzie albo <laughs> zero osób, albo właśnie może, no, no właśnie, że przeważnie nikogo nie będzie, no to spróbuję to przełożyć jakoś na wieczór. Zobaczymy. Zobaczymy, będę się też dostosowywać, bo chcę, żebyśmy tutaj, wiecie, po prostu razem sobie byli. Na dzisiaj Wam dziękuję, tak jak mówię, to jest, to jest pierwsza rzecz z kalendarza, może tutaj mi się uda bardziej ją oświetlić. Tak, Proszę bardzo. Piękna paletka magnetyczna, tak na zakończenie. No czad, ja jestem zadowolona. Zobaczymy, co będzie jutro. Dziękuję Wam za dzisiaj i widzimy się. O, <laughs> fajnie, dwie osoby się akurat pojawiły, jak ja kończę. Trzy. Kurczę, chyba muszę Wam wcześniej mówić, o której będą te live'y, tak mi się wydaje, bo e, trochę najwyraźniej po prostu za późno wstawiałam tą premierę, e, ale to zrobimy sobie, e, zrobimy może sobie tak, że ja będę mówić o tej premierze e, jakby dzień wcześniej i będę ją ustawiać, bo to nie jest dla mnie żaden problem, a Wam to może ułatwić, yy, wiecie, przepływ informacji i tak dalej. No te live'y nie będą jakieś długie, tak jak mówię, raczej będą dłuższe, jeżeli już się będziemy malować. Dzisiaj nie, bo tak jak wspomniałam na początku, idę na basen, więc bez sensu. Także tak, komentarze, o której Wam pasuje i widzimy się jutro. Pa, pa!